Tada! Tak to wygląda. Umyte nawet. Umyte, wyszorowane. Ale jak też słyszycie, działa! Przemieniając miski, dowiedziałem się chyba, dlaczego ten silnik z Ubota nie działa. No, to coś chyba tutaj nie powinno tak sobie jeden dać, co? To tak samo. To było powodem właśnie zblokowania się na wale. Pourywały się korby. Miskę trzeba teraz umyć, wyczyścić. Uszczelka się przerwała, jest za bardzo twarda, wcale nie jest plastyczna, trzeba nową. Ciekawego odkrycia dokonałem też, jak ściągnąłem smok. To się wszystko w nim znajdowało. Czyli silikon, jakieś śmieci i kupę takiego plastiku. Według mnie to ślizgi są. Tutaj nie widzę za bardzo tych ślizgów, bo to raczej są te wyżej. Ale tutaj widzę, że ten już jest pęknięty, bo on już tak ma tutaj jakieś takie pęknięcie. No co, trzeba to czyścić i zamieniać z tamtym silnikiem. A ten na kilogramy. No dobra. Silnik przygotowany. Miska od R W D sobie siedzi na nowej uszczelce. Narożniki oczywiście przysilikonowane. Nowy filtr oleju. I wszystko już chyba tutaj poskręcane, przygotowane. Komora silnikowa pusta. Następuje zwolnienie blokady i silnik ląduje w aucie. Proste, nie? Dobra, zaraz zobaczymy. Odpowiednia ramka do trzymania maski, żeby wyżej była. <laughs> Próbujemy. Silnik na swoim miejscu, przykręcony do skrzyni, częściowo już osprzęt podpinany. Podpinamy dalej. To jest mój mały pomocnik. Halo? Tak? Ubrudzisz się tą grzechotką. No.
Dobra, spinamy to dalej. Najprawdopodobniej będę musiał jeszcze i tak chyba rozrusznik wymienić, bo nie kręci. Coś mam, jakieś szczęście do tych rozruszników. Skręcamy dalej i działamy. Jak słychać i widać, działa. Auto umyte. Też jakoś się inaczej trochę prezentuje. Ale przede wszystkim ten silnik, yy, który leżał na przyczepce cztery lata, działa. Nie klepie. Chwilę po odpaleniu, zanim się napełniły wszystkie szklanki i tak dalej, zanim wszystko zaciągnęło dobrze, to chwilkę było takiej obawy, że coś jest z tym silnikiem nie tak, ale on po prostu musiał dobrze rozprowadzić wszędzie olej. Także silnik działa, ładnie się wkręca. Ma tylko jeszcze takiego dziwnego laga trochę, tak jakby, nie wiem, pompa paliwa yy, nie domagała, albo po prostu układ wydechowy jest przypchany, bo bardzo dużo wody wczoraj wyleciało z układu wydechowego. Wypchnęło sporo tej wody i bardzo możliwe, że jeszcze w katalizatorach jest, bo ogólnie jak ta rura też, która jest pod y, łączenie, pod spodem, jak było przechylone, to ciągle stamtąd y, kapała, sączyła się woda. Wnętrze jest wyciągnięte, bo te dywany musiałem po prostu, te wygłuszenia całe wyciągnąć, bo one są całe nasiąknięte wodą. Zaraz jeszcze wam je pokażę. E, też musiałem te przednie wyciąć, bo one też były całe nasiąknięte wodą. E, ta woda, która tutaj jest, to właśnie jest woda z tych dywanów. To nie jest woda z mycia, tylko z dywanów. Ale też podłoga całkiem fajna, łączenia progów z podłogą. Tutaj jakiś zaczątek, e, tak jak często w Sierrach to bywa, przy fotelu. No tu już jest gorzej, znacznie gorzej. E, tu będę chyba musiał podjechać do znajomego, żeby to uspawać. A tak to co? Całkiem konkretnie, nawet jak po umyciu to auto wygląda. Jest pokrzywione całe. Jedne drzwi, drugie drzwi przyrysowane, klapa przyrysowana. Te drzwi są, mają wgniotę, tamte przednie też mają mniejsze wgnioty. Tu na narożniku jest wgniota, ale ogólnie tak z kawałka z daleka jakoś tam, tam wygląda. Ok, dzisiaj jeszcze parę rzeczy tutaj popoprawiałem. Jest czujnik temperatury silnika na zegary. On się uszkodził albo przy transporcie, albo przy wkładaniu. Raz łapał, raz nie. Jest przykręcony akumulator. Ogarnąłem też już do końca wnętrze. Tak to mniej więcej wyszło.
Jest dywan, wrzuciłem też jakieś dywaniki. Nie ma tych wygłuszeń filcowych z tą taką gumą. Zrezygnowałem po prostu z tego. Nie, nie potrzebuję tego. Jest wszystko wyodkurzane, wymyte, już pachnące czysto. Yy, strasznie dużo mi zajęło czasu wygonienie tych takich, yy, nie wiem, czy to teraz gdzieś znajdę, bo przed chwilą odkurzałem, yy, tych śmietków z brzozy. U mnie nie ma nigdzie brzozy, ale to auto stało pod brzozami, po prostu wszystko z nawiewu dostawało się i do środka auta i rozdmuchiwało po, po całym tym. Teraz jeszcze tutaj wszystko, co fruwa gdzieś przy chodniku, to jeszcze mi tutaj wpada. Tył wyszedł tak. Czysto, schludnie. Bym powiedział nawet, że można użytkować na co dzień to auto. Gija użyczyła swojego mieszka. Jest też dobra guma pod spodem, więc nie ma tego hałasu od skrzyni i od silnika. Nie dostaje się też gorące powietrze, które tutaj wcześniej można było sobie rękę trzymając na, na gałce gotować. Poprawiłem trochę audio, bo z czterech głośników działały tylko dwa, już działają cztery. Podłączyłem zegarek, jakieś tam takie drobne rzeczy po, po, porobiłem. Tak to co? Zamysł jest, żeby to auto jak najmniej kosztowało, więc silnik spod płotu na dobrą sprawę nic mnie nie kosztował. Świece nie kupowałem nowe, tylko miałem jakieś tam używane, ale w dobrym stanie. Filtr powietrza użyczyła Gija. Kable były spoko. Jest oczywiście nowy olej, nowy filtr oleju i uszczelka miski. I to tyle w sumie z nowych rzeczy. Koszt tych rzeczy to tak troszkę chyba powyżej stu złotych. No i to są wszystkie koszta. No. Razem z zakupem to auto kosztuje naprawdę bardzo mało. No, muszę kupić niestety jakieś piętnastki, bo nie mam żadnych piętnastek. Chcę zmienić tą zardzewiałą zapasówkę i założyć, żeby komplet był tych piętnastek. Więc pewnie i tą też będę musiał zmienić. Więc to jakiś tam koszt niedługo też będzie. A tak to większym kosztem na razie będzie tankowanie po prostu benzyn. No to co? To tyle na dzisiaj. Ja Was zachęcam do komentowania, lajkowania jak zawsze, subskrybowania kanału. Tyle na dziś. Cześć!